Do tego eksperymentu wykorzystamy gaśnicę. Pamiętajcie, że gaśnica nie jest zabawką, służy do ratowania czyjegoś życia, zdrowia, do ratowania dobytku. My mamy specjalną zgodę na to, żeby użyć gaśnicy nie do tych celów, o których przed chwilą powiedziałem. Mamy tutaj gaśnicę, która zawiera w sobie dwutlenek węgla. To jest tak zwana gaśnica śniegowa. Pytanie, dlaczego śniegowa? Tam w środku dwutlenek węgla jest sprężony do ciśnienia 50, nawet ponad 50 razy większego niż ciśnienie atmosferyczne. I pod tak dużym ciśnieniem dwutlenek węgla występuje w postaci cieczy. Normalnie w takich warunkach ziemskich możemy go naturalnie spotkać w postaci gazu w powietrzu i w postaci ciała stałego. Żeby był ciekły, musielibyśmy właśnie ciśnienie zwiększyć. No właśnie, skoro ona nazywa się śniegowa i skoro dwutlenek węgla może występować w postaci stałej pod ciśnieniem atmosferycznym, to co byście powiedzieli, gdybym rozprężył ten dwutlenek węgla, uruchamiając gaśnicę? No tak, ale musielibyśmy jakoś ten efekt tego eksperymentu złapać do, o może do takiego worka. Worek pożyczyliśmy od Narodowego Banku Polskiego, ale niestety był pusty, jak nam go pożyczyli. Skoro worek jest pusty, to może spróbujemy go napełnić dwutlenkiem węgla. Na pewno przydadzą mi się okulary. Założę może rękawice. Dyszę gaśnicy umieścimy w worku. Wyciągam zawleczkę. I teraz nie pozostaje mi nic innego, jak uruchomić gaśnicę śniegową z dwutlenkiem węgla w postaci ciekłej. Okej, coś tu się zadymiło. Zobaczmy, co jest w worku. W worku mamy śnieg. Tutaj nawet na tej dyszy. Ja może zdejmę gaśnicę, żeby nam nie przeszkadzała. Odłożymy ją i spróbuję wydostać teraz to, co tam nam się zgromadziło. Założę takie wygodniejsze rękawiczki. One niestety nie zabezpieczają zbytnio przed temperaturą, ani wysoką, ani niską. Mamy taką dziwną bryłę, która jest bardzo zimna. Spróbuję ją dotknąć na chwilę palcem. Szczypie. To ucho się tego chyba łapało, prawda? To jest bardzo zimne. Mój palec zaczął szczypać już po sekundzie. Ale wiecie co? Jest suchy.
Dotknąłem czegoś, co wygląda w sumie jak śnieg, no gaśnica śniegowa, to w sumie nas nie powinno to dziwić, ale jest palec suchy. Dwutlenek węgla, ponieważ nie występuje w warunkach ciśnienia atmosferycznego w postaci cieczy, no to co może zrobić? Może zamienić się jedynie z ciała stałego w gaz. Taki proces nazywa się sublimacją i ponieważ palec jest suchy, to ten lód, ten śnieg można by nazwać suchym. Jest zimny, jak lód, jak śnieg, ale jest suchy, bo nie zostawia mokrej plamy. Spróbuję pobrać trochę tego dwutlenku węgla w postaci stałej i wrzucimy go tutaj do kolby i zobaczymy, co się stanie. O, tu zostało trochę na tym talerzyku. Zobaczymy, czy faktycznie będzie tutaj ten talerzyk suchy, jak dwutlenek węgla zamieni się z powrotem w gaz. Ja jeszcze nie powiedziałem, jaką temperaturę ma ta postać dwutlenku węgla. Minus 78 stopni. Jeżeli macie w domu gaśnicę, to proszę nie powtarzać tego eksperymentu, bo po pierwsze, to co powiedziałem na samym początku, to nie jest zabawka, może się nam naprawdę przydać do ratowania siebie i naszych bliskich. Po drugie, w domu zwykle mamy gaśnice pianowe, których głównym składnikiem jest woda i środki gaśnicze. W tej gaśnicy śniegowej znajdował się tylko dwutlenek węgla w postaci cieczy. No właśnie, ja tutaj gadam, gadam, a zobaczcie, z talerzyka nam tutaj znika dwutlenek węgla, ale nie ma kałuży. To spróbujmy zrobić trochę mokrej kałuży. Mam czajnik z gorącą wodą, wleję ją tutaj do tej kolby. Wsypaliśmy tam przed chwilą dwutlenek węgla w postaci ciała stałego. No i zobaczcie, co się dzieje. Wydostaje się mgła, ale ta mgła jest wyraźnie cięższa od powietrza. Ta mgła nie bucha do góry jak z czajnika, ale snuje się tutaj po stole, co by świadczyło, że jej składnik, a przypominam, mgła to zawieszone mikroskopijne kropelki wody i gaz, w którym są zawieszone. Tym gazem jest oczywiście tutaj w dużej części dwutlenek węgla, który zamienia nam się z tego ciała stałego. Może jeszcze tutaj trochę dosypiemy. O, może można z tego nawet całkiem niezłą kulkę ulepić, pod warunkiem, że mamy trochę lepsze rękawice niż moje. Ta mgła snująca się z tej kolby, wyraźnie cięższa, gęstsza od powietrza. Możemy ją nawet przelać do naczynia. Tak, mgłę przelać. No w końcu gazy to płyny, powinny przyjąć kształt naczynia. I skoro mamy już kielich mgły, to może spróbuję się jej napić. Mgły.
Smak wody gazowanej. No tak, w sumie to są te same składniki, bo tak, woda i dwutlenek węgla, ten, który jest w wodzie gazowanej, wytworzył właściwie tą samą substancję trochę w innej formie, bo mało wody, dużo dwutlenku węgla. A woda, gdy dostanie się do niej dwutlenek węgla, przyjmuje odczyn taki lekko kwaśny, wytwarza się kwas węglowy i on właśnie nadaje taki charakterystyczny smak wodzie gazowanej. Można by go nazwać takim lekko kwaskowatym. Pytanie, dlaczego dwutlenek węgla jest stosowany w gaśnicach śniegowych? Po pierwsze, niska temperatura tego rozprężonego dwutlenku węgla w postaci ciała stałego schładza nam miejsce pożaru. Po drugie, gęstszy od powietrza dwutlenek węgla pokrywa to płonące miejsce, pożar i zabiera tlen. A jak nie ma tlenu, to nie ma możliwości kontynuowania pożaru, nie ma możliwości utleniania. Gaśnice śniegowe przydają się do gaszenia sprzętu elektronicznego, który w kontakcie z wodą mógłby się jeszcze bardziej uszkodzić. Na pewno gaśnicą śniegową nie można gasić ludzi. Zademonstrujmy teraz zasadę gaszenia, czyli musimy pobrać sobie próbkę dwutlenku węgla. Jest w kieliszku dwutlenek węgla. On teraz sublimuje. Przygotuję sobie kontrolowany pożar. Wzniecę ten pożar i spróbujemy go teraz ugasić, wylewając z kieliszka dwutlenek węgla, którego oczywiście, jak w większości gazów, nie widać. Jeden punkt zaliczony. Drugi. Spróbujemy teraz z tej strony. Jak widzicie, przechylając kieliszek, wylewam z niego zgromadzony dwutlenek węgla i tylko poprzez zabranie tlenu z obszaru płomienia świecy ją zgasiliśmy. Wcale nie musieliśmy jeszcze dodatkowo wykorzystywać tej właściwości, że dwutlenek węgla jest w tej postaci bardzo zimny. Pożar ugaszony.